To są TechNewsy, a dziś pokażemy Wam Kena Blocka śmigającego po torze pierwszym elektrycznym pojazdem rallycrossowym. Dowiecie się, jak Microsoft będzie walczył z filmami DeepFake. Opowiemy Wam o łodzi podwodnej, która będzie eksplorowała morza węglowodorów na Tytanie. I zdziwicie się, jak szybkie będą pojazdy Lucid Motors, czyli konkurencji Tesli. Przed Wami Ken Block za kierownicą pierwszego na świecie elektrycznego pojazdu rallycrossowego, czyli Forda Fiesty R X. Niebawem elektryczne pojazdy wyczynowe dostaną swoją kolejną serię, a mianowicie F I A World Rallycross Project E. Pojazd może poszczycić się trzema silnikami elektrycznymi, dwa znajdują się z przodu i jeden z tyłu. Łącznie generują one moc sześciuset trzech koni mechanicznych i tysiąca stu newtonometrów. Fiesta R X bez problemu przyspiesza do setki w jedną i osiem dziesiątych sekundy i potrafi rozpędzić się do dwustu czterdziestu kilometrów na godzinę. Block miał niesamowitą frajdę z jazdy tym elektrycznym potworkiem. Trzeba przyznać, że szło mu całkiem nieźle, ale zdarzały się momenty, gdzie moc pojazdu była dla niego nie do opanowania. Jako że Fiesta R X ma napęd elektryczny, próżno w niej szukać pedału sprzęgła i drążka zmiany biegów. Nie słychać też charakterystycznego warkotu silnika, a najwyższy moment obrotowy mamy dostępny praktycznie od zera. Technologia podmieniania twarzy i manipulacji mimiką z dnia na dzień coraz bardziej zaskakuje nas swoją potęgą. Niestety coraz częściej wykorzystywana jest przez przestępców. Microsoft ma już jednak na to sposób. Inżynierowie przygotowali aplikację o nazwie Video Authenticator. System potrafi z ogromną precyzją przeanalizować materiał filmowy i wskazać, czy jest on zmanipulowany za pomocą technologii deepfake. Algorytmy w czasie rzeczywistym analizują każdą klatkę filmu, a dokładnie każdy jego piksel. Szczególnie wnikliwie przyglądają się krawędziom oczu, nosa i ust, gdzie najczęściej występują artefakty po zastosowaniu deepfake. Gigant z Redmond chwali się, że jego Video Authenticator obecnie wiedzie prym na świecie wśród tego typu systemów. Wysłaliśmy helikopter na Marsa, a teraz wyślemy łódź podwodną na Tytana, księżyc Saturna. Takie plany ma NASA. Pojazd posiadałby napęd atomowy i urządzenia badawcze pozwalające zbadać zarówno same morza metanu i etanu, jak i ich linie brzegowe w poszukiwaniu organicznych osadów. Naukowcy planują realizację swojej fascynującej misji na lata trzydzieste dwudziestego pierwszego wieku.
Co ciekawe, jeszcze kilka lat temu takie pomysły mogły być zrealizowane dopiero za pięćdziesiąt lat, a teraz postęp technologiczny tak przyspieszył, że można je wykonać nawet za kilka lat. NASA planuje, że głównym celem badawczym będzie największe morze metanu na Tytanie, czyli Kraken Mare. Misja łodzi podwodnej ma potrwać dziewięćdziesiąt dni i w tym czasie ma przebadać ona około dwa tysiące kilometrów kwadratowych zbiornika, poruszając się z prędkością trzy i sześć dziesiątych kilometra na godzinę. Firma Lucid Motors opublikowała w sieci film, na którym możemy zobaczyć w akcji na torze jej luksusowego i w pełni elektrycznego sedana. Lucid Air w wersji Dream Edition pokonał tam najpotężniejszą Teslę, czyli jeden z modeli S. Elektryk wywodzący się ze słynnej Doliny Krzemowej wykręcił czas dziewięć i dziewięć dziesiątych sekundy na ćwierć mili. Lucid Air bije na głowę wszystkie Tesle i elektryczne Porsche również pod względem prędkości maksymalnej. Pojazd bowiem potrafi rozpędzić się do aż trzystu siedemdziesięciu sześciu kilometrów na godzinę. Lucid Motors na dobry początek planuje roczną produkcję na poziomie dziesięciu tysięcy sztuk modelu R, ale już w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku ma to być okrągły milion pojazdów. Tymczasem Xiaomi w końcu ujawniło, kiedy rozpocznie sprzedaż swojego pierwszego składanego smartfona z elastycznym ekranem. Okazuje się, że już na początku przyszłego roku. Ma to być najtańszy tego typu smartfon na rynku, a eksperci uważają, że będzie on wyposażony w najnowocześniejsze technologie, których próżno będzie szukać u konkurencji, czyli na przykład składanych Galaxy Z Fold dwa od Samsunga. Wymienia się tutaj na przykład technologię ukrycia kamerki do selfie pod ekranem. Jak możecie zobaczyć na filmie, urządzenie składa się w dwóch miejscach. Trzeba przyznać, że pomysł chińskich inżynierów na sposób składania ekranu jest najbardziej praktyczny spośród wszystkich urządzeń, jakie dotychczas mieliśmy okazję zobaczyć. Miejmy nadzieję, że Xiaomi niebawem ujawni kolejną garść informacji na temat tego innowacyjnego urządzenia. Oto podarunek armii U S A dla NASA, następca kosmicznego teleskopu Hubble'a. Amerykańska Agencja Kosmiczna otrzymała od Pentagonu lustro, które posłuży do budowy potężnego teleskopu. Wcześniej zwierciadło miało trafić do satelity szpiegowskiego, ale C I A uznała, że zamówi sobie nowe, o wiele nowocześniejsze. Urządzenie badawcze NASA będzie nosiło nazwę Roman Space Telescope i wyposażone zostanie w zwierciadło o średnicy dwa i cztery dziesiąte metra. Dzięki niemu ma wykonywać zdjęcia z dokładnością porównywaną do tych pochodzących z Hubble'a, ale ze stukrotnie większym polem widzenia i rozdzielczością aż trzystu megapikseli. Pozwoli to naukowcom bliżej poznać tajemnicę ciemnej materii. Będzie on badał również rozległe obszary nieba w podczerwieni, poszukując odpowiedzi na fundamentalne pytania dotyczące struktury i ewolucji wszechświata, a także da nam większą wiedzę na temat egzoplanet, na których może egzystować życie.
Firma Rocket Lab poinformowała na konferencji, że ostatnia czternasta misja o nazwie I Can't Believe It's Not Optical nie była do końca rutynową. Chociaż wyniesiono na orbitę mikrosatelitę o nazwie Sequoia dla firmy Capella Space, wypuszczono też pierwszego satelitę zbudowanego na bazie Fotona. Co w tym innowacyjnego? Sam satelita jest tak naprawdę trzecim członem rakiety. Urządzenie nazwano First Light i powstało ono na użytek Rocket Lab. Do tej pory trzeci stopień spalał się w atmosferze, teraz jednak można go wykorzystać jako satelitę. Rocket Lab rozpoczęło testy urządzenia i według planu ma ono pozostać w przestrzeni kosmicznej przez nawet pięć sześć lat. Firma chce go wykorzystać do wykonywania pomiarów i testów swoich technologii. Przypominamy, że Rocket Lab już w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku chce wysłać misję na Wenus. Jeśli to się uda, będzie to pierwsza w historii firma, która nie tylko zdobędzie obcą planetę, ale również wyśle misję daleko poza Ziemię. Pipistrel prezentuje swój pierwszy w pełni ekologiczny dron transportowy do zadań specjalnych. Słoweńska firma słynie ze swoich małych i ekologicznych samolotów o napędzie elektrycznym, ale teraz chce wejść do świata ekologicznego transportu. Dron o nazwie Nuuva V trzysta to maszyna pionowego startu i lądowania wyposażona w osiem wydajnych silników elektrycznych. Pojazd może zabrać na pokład do czterystu sześćdziesięciu kilogramów ładunku o powierzchni do trzech metrów sześciennych. Zasięg z ładunkiem o masie trzystu kilogramów wynosi ponad trzysta kilometrów, a o masie pięćdziesięciu kilogramów z międzylądowaniem do dwóch i pół tysiąca kilometrów. Przedstawiciele firmy chwalą się, że eksploatacja maszyny wiąże się z dziesięciokrotnie mniejszymi kosztami w porównaniu z tradycyjnie wykorzystywanymi helikopterami.